Jak nie rozumiesz, to
Nie, no kotek, opowiesz mi, co za zielone. 7 miesięcy jestem z tobą, pierwszy raz słyszę, kurwa. No naprawdę, kurde, ja ci prawdę zaraz mówię.
No to zejdź.
Nie, po co wychodzić, tylko ja cię zapytałem.
Hejka wszystkim. Tak, 7 miesięcy.
Słyszysz?
Co? No nie, no nic takiego to w ogóle nie miała być, to nie miała być, ja tam zostawałam cały czas wyciszana i nie mogłam powiedzieć, dlaczego myślę, że jest fałszywy. I potem zostałam odciszona i zamiast powiedzieć, że fałszywcami, to napisałam kasztanami, <laughs> bo mi się te i zostałam zablokowana. Miało być, że nie będę się ocierała na okienku z fałszywcem, a nie z kasztanami, ale mój ten po prostu źle poszedł.
To.
Mój słownik.
A.
Prosili, byś tam weszła na okienko. Po pierwsze, ja byłam tam wyciszona przez cały czas.
Jakie były, kurwa, co wy pierdolisz?
Więc nie, kurwa, Andrzej, zejdź stąd, bo mnie naprawdę nie wiesz, o co chodzi, a będziesz tutaj siedziała na tym okienku.
Nie, nie krzycz.
Chcieli mi na okienko dodać, ale byłam cały czas wyciszona, więc nie mogłam powiedzieć, że ja nie będę się ocierała z zielonym na okienku. <laughs> Ja, koniec, kurwa, na pewno. No i w sumie tylko tyle chciałam powiedzieć. Ja o tym w ogóle, ja o tym... Ale się opiekrzyła? Szkoda, bo zawsze ci pisałam, cześć piękna. Nie rozumiem. Ale czy ja kłamię i narzekam? Powiem, jak było. Weszłam tam na live'a, powiedziałam, że zielony jest fałszywy, bo tak powiedziałam, bo tak czuję, bo zielony jest fałszywy. I potem chcieli mi na okienko, ale ja powiedziałam, że nie będę siedziała z fałszywcem na okienku. I nic, i tak było od początku do końca, więc ja nie będę w niczym tutaj kurwa nie kłamię. Chyba że powiedzcie, że było inaczej, no to powiedzcie mi, że było inaczej, że coś innego powiedziałam. Ja dam dowody, że jest fałszywy niedługo. Znaczy w sumie dzisiaj, zaraz, tylko muszę wejść w lepszy vibe.
Nie, Zielony nie jest moim bliskim znajomym i nigdy nie był. Znaczy próbował być moim bliskim znajomym i on o tym wie i mam to i ten, ale potem kurwa. Tak, muszę się nawalić dzisiaj. Dzisiaj mogę. Jestem bezdzietna i drinkuję sobie. No, Lament Mili's not there.
Słyszysz? Nie wywalaj mnie. Co ci zrobiłem, że ty mnie wywalasz?
Czekaj, jesteś kłamczucha, może powiedz? Może powiedz, co mówiłaś w nocy u Ragnara, jak chcesz zacząć karierę na OnlyFansie. Ja, słuchajcie, wy jesteście coś nienormalni. Ja powiedziałam od razu, że ja bym chciała mieć OnlyFansa, gdybym nie miała dzieci, to bym od razu latała po OnlyFansach i zarabiałabym taką kasę, że chuj, ale że mam dzieci, więc OnlyFansa nie zrobię. Dla mnie to nie jest żaden wstyd. Zrobiłabym... Przecież masz OnlyFansa, kłamczucho. Nie mam, ale nie mam OnlyFansa. Dla mnie to nie jest żaden wstyd, gdybym miała, to bym wam powiedziała. Miałabym więcej subskrybentów na pewno. <laughs> I więcej bym zarobiła. No halo Andrzej, coś powiedzieć?
No jestem, tylko po co ty mnie wyrzuciłeś z okna?
No bo nie wiesz, o co mi chodzi, no bo nie wiesz ten i ty mówisz o
No wiem, to, a to wytłumacz. Pierwszy raz słyszę gościa zielony.
Ale ja nie chcę tłumaczyć tego od początku, Andrzej.
Gdzieś chodzisz o jakimś zielonym gadasz, kurwa. Pierwszy raz słyszę, kurde. Człowieku, jesteś 7 miesięcy, pierwszy raz o jakichś zielonych słyszę. Gdzieś tam łazisz po jakimś czatam, kurwa, cię tam blokują.
Bo powiedziałam, że zielony jest fałszywy.
Jest? No dobre, tylko kto to jest, kurwa? Powiesz mi.
Nikt szczególny.
No jak nikt szczególny to? Jak tak, kurwa, przejmuj się, wchodzisz tam, to kurwa przejmuj się tym, że on fałszywy jest.
Okej, nie, od początku. Moja córka tego nie słucha, bo ja ją wyciszyłam, żeby tego nie... Znaczy wzięłam ją stąd, żeby tego nie słyszała, po pierwsze. Po drugie, dla mnie nie jest to wstydem i mówię to głośno, że gdybym nie miała dzieci, to na pewno bym sobie zrobiła OnlyFansa. Żaden to jest dla mnie wstyd i żaden problem, ale nie zrobię tego, bo lipa, no nie może zrobić OnlyFansa, jak się ma dzieci, bo wtedy no nie fajnie. Andrzej o tym wie, bo ja z Andrzejem o takich rzeczach rozmawiam. O F bieliźnie. W bieliźnie też nie.
Kotek, mogę cię poprosić nie łazić po jakimś czatom, których cię ludzie nie interesują, a później ty wkurwiasz się na nich, że oni jest fałszywe. Po co wtedy wchodzisz tam?
A dlaczego byś to zrobiła? Bo bym zarabiała kasę na OnlyFansie dobrą pewnie.
A jak razem by zrobili content na OnlyFans?
Razem z Andrzejem byśmy zrobili OnlyFansa.
Dobry kotek, słyszysz? Ja idę do fryzjera.
No.
A nie, poczekaj, ja jeszcze mam trochę czasu, przez okno widzę. Proszę tu nie kłóć się, bądź grzeczna. Dobrze?
Dobrze.
Obiecujesz mi?
Aha.
A Sara przyjechała?
Nie, Sara jeszcze nie, ale Wendy jest.
No wiem, że będzie jest, a Sara kiedy ona będzie?
Niedługo.
To jest 17 godzina.
No nie ma wina, że jeszcze jej nie ma, Andrzej.
No jak niedługo, kurwa, z 13 godziny jedzie, kurwa, tak?
No jeszcze jej nie ma.
Już by... Dobra, zaraz do niej zadzwonię.
Nawet do niej nie dzwoń.
A, to okej.
Nie dzwoń do moich koleżanek.
No kurde, to za 13 godziny mówisz, ona już zaraz będzie, przyjedzie.
Dobra, ale nie dzwoń do moich koleżanek, proszę. Ja sobie zapowiadam.
Dobra. Dobra, Klaudia, jak cię przeskarżam, to ty możesz iść stąd. Jak cię coś nie pasuje. Już kurwiło mnie. Naprawdę.
Kocham cię bardzo.
No, będzie mnie to mówić, przeskazać. Jak Klaudia coś cię tam nie pasuje, ty chcesz dramę, to idź tam na inny live.
Powiedz mi, Andrzej, kogo mam zablokować? Ja zablokuję.
A nie, no już wycieszyłem, tylko po prostu ludzie, kurwa, mnie wkurwia tej TikTok i tej czat, kurwa, niektórzy ludzie specjalnie podkręcają, to w ogóle niepotrzebnie.
Kogo? Klaudię?
I to jest właśnie, to jest TikTok, kurwa.
No powiedz mi, kogo mam... Zablokuj wszystkich, kogo chcesz, kochanie.
Nie, ja nie blokuję, tylko po prostu nie lubię, jak ludzie sami podkręcają. Żeby ja wyszedł, żeby dramy jakieś były. Niepotrzebne nie żadne dramy, trzeba luzik, relaks i już.
Dokładnie.
Pozdrawiam, Krzysztof. No.
Dokładnie.
Jak nie ma tu prawdziwych ludzi, to idź dalej, to dram na TikToku duży i ta...
Jak nie ma prawdziwych ludzi tutaj, to idźcie do Zielonego. Na pewno się razem z nim dogadacie. <laughs> No.
Dobra, kochany, idź do fryzjera.
Co?
Idź do fryzjera.
Zaraz pójdę, spokojnie, ja jeszcze mam czas. Stoi. Już widzę kolejkę. No, kotek, dawaj to idź, baw się z Wendy, skończ tego live'a, idź odpocznij z przyjaciółkę.
Dobrze. Idź do fryzjera.
Co? Nie, spokojno.
Idź do fryzjera.
Ja jestem na razie. Ja po co iść, jak ja widzę przez okno, ja jeszcze musi poczekać.
Dobra, słuchajcie.
To już no, następny.
Jeżeli tutaj jeszcze jedna osoba będzie mi obrażać mojego kochanego, najkochańszego Andrzeja na świecie, to ma ode mnie bloka.
Tu
Od razu, nikt tutaj nie będzie do niego mówił.
tylko ja zaraz powiem wszystkim i już wychodzę w pizdu stąd. Tu są ludzie, kurwa, fałszywi, przychodzą na dramę, specjalnie podkręcają czat, później na czacie piszą, że o, zabrania Andrzej, zabrania to, zabrania to. Powiedzcie mi, odpowiedzcie, jak wasza osoba tam coś na czacie, na przykład jakaś drama będzie, to trzeba podkręcać temat ili po prostu powiedzieć: Klaudia, już uspokój się, relaks, baw się dobrze i nie przejmuj się.
No właśnie, no właśnie.
A wy na czacie, kurwa, jest skurwysyny, przepraszam, specjalnie podkręcacie i później mnie wkurwiacie. Ja takich ludzi fałszywych nie lubię. Dziękuję, na razie.
Nie no, dobra, ja zaczęłam tą dramę, więc żeby nie było, to była moja wina. I to nie była <laughs> drama, ja po prostu poszłam i powiedziałam, że zielony jest fałszywy. I chyba każdy ma. To dobrze, że poszłam do niego i mu to powiedziałam, niżeli bym poszła na swojego live'a i zaczęłabym obgadywać zielonego i powiedziałabym to u was tutaj po prostu, żeby bez jego zgody, znaczy bez jego wiedzy. Poszłam, powiedziałam, że zielony jest fałszywy i przyszłam tutaj do was. A że nie miałam za bardzo tam jak, bo zostałam wyciszona, a na okienku nie będę sam siedziała, tym bardziej, że tam u niego na live'ie 90% osób mnie nie lubi, będą się ze mnie nabijać czy coś takiego, więc wolałam sobie odpalić live'a u siebie i po prostu to u siebie powiedzieć. Ja o tym porozmawiam, jak będzie mi się chciało, dlaczego. Ale no dla mnie w ogóle tam większość jest osób fałszywych, ale no on jest bardzo. Udawał, na początku udawał, ach, kurwa. Muszę się jeszcze napić parę drinków. <laughs> Dobra, ale to potem, bo na razie idę do koleżanki mojej. Halo?
Kochanie, mówię, baw się, kurwa, koniec tematu. Słyszysz mnie?
Koniec tematu, weź odpocznij. Wyłącz tego live'a, niepotrzebna live'a odpalać, że masz przyjaciółkę. Idź z przyjaciółkę odpocznij. Po co ci tu live'a teraz?
Dobrze.
Jakieś dramy, jakieś kurwa zielone, wyjebane na tych zielonym musisz mieć. Gdzieś cię nie puszczają, wyjebana bądź na to. Masz przyjaciółkę, idź pobaw się, skończ tego live'a i już, kotek.
Dobrze.
Live to jest najważniejsze, przyjaciółka do ciebie przyjechała.
Dobrze, kochanie. Ojejku, dobrze, dobrze, tak jak mówisz.
Dlatego nie wiem, jakiś zielony kurwa.
Dobrze, szefunciu.
No, jakiś zielony kurwa.
Say hi. Hi. Are you... Sorry. <laughs> No. Dobra, idę.
Dobrze? Dziękuję, kocham cię.
No, pa, kocham cię. Nara. Dobra, kochani, na pewno się odpalę później, pogadamy sobie później. No Andrzej, miałeś do tego fryzjera iść. Co, serio? Nie no, Andrzej, słuchajcie, no żeby nie było, Andrzej ma rację, bo Andrzej nie chce, żebym ja wchodziła w dramę, ale że ja sprowokowałam <laughs> i to ja sprowokowałam do tej dramy i on musi to zrozumieć, że to ja powiedziałam, że ja tam wyszłam, ja to powiedziałam. Więc żeby nie było, że to oni zaczęli, on zaczął, to ja zaczęłam. I ja pogadam sobie na ten temat, dlaczego tak myślę. I tak jak powiedziałam, że wolałam powiedzieć to mu prosto, bo ja go zablokowałam wszędzie, więc prywatnie mu tego nie powiem, a powiedziałam mu to po prostu na... I też pokazuje swoją fałszywość nie tylko co do mnie, ale bo u mnie już pokazał, ale pokazuje swoją fałszywość już jeszcze w innych rzeczach. I o tym pogadamy sobie. Nie, Andrzej, przestań tu wchodzić, no żeż nie. Dlaczego tutaj chcesz wejść? Lucyna, japa, spierdalaj, bo mnie wkurwiasz. Nara. Przestań i uwolnij swoje prawdziwe ja. Ja zawsze jestem prawdziwa.
Właśnie, ja jestem zawsze prawdziwa. I on jeszcze powiedział, że to ja jestem fałszywa. No to niech mi powie chociaż raz, kiedy ja byłam fałszywa na tym TikToku. Kiedy okłamałam kogoś z czymś, kiedy byłam fałszywa. Niech powie. Bo ja mu mogę powiedzieć z parę argumentów, dlaczego ja myślę, że on jest fałszywy, a niech on powie chociaż jeden argument, dlaczego on myśli, że ja jestem fałszywa. Boże, Andrzej wszystkich blokuje. Dobra, ja już idę, Andrzej. Już obiecuję, że teraz już idę. Idę już, idę. Idę, idę, idę.
No, poprosiłem cię.
Idę już, już.
Poprosiłem, koniec tematu. Możesz mnie posłuchać?
Dobra. Mogę.
Po co cię tu dramy? Jak tu kurwa połowę kurwa ludzi nie twoich zaraz przyszli z dramy kurwa i podkręcają.
Ale mam przesrane na tych ludzi, co podkręcają.
Prosiłem cię. Dobry kotek.
Ja sram na tych, znaczy, Boże, nie. Mnie nie obchodzą ci ludzie za to, że podkręcają.
Dobry, już koniec kotek.
Dobra, idę.
Dobrze?
Tak. Mam zakończyć live'a? Tak już?
Tak, skończ live'a, proszę iść do przyjaciółki. Niepotrzebna, przyjaciółka do ciebie przyjechała, idź proszę do przyjaciółki.
Dobrze, dobrze, misiu kolorowy.
Dobrze, kotek, już skończ, już koniec tematu.
Tak.
Słyszysz?
Pa, idę. Dobra, idę. Idę. Byłam.
Wiesz co chodzi? Ja tu kurwa ludzie podkręcają, oni tylko kurwa chcą dramy. Proszę skończ, iść do przyjaciółki i baw się dobrze.
Ale ja też chcę dramę.
I baw się dobrze. Nie, baw się dobrze, wyłącz live'a poproszę.
Idę, dobra. Pa.
No wychodź. Wychodź.
Nara. Pa, wiem, że ma rację. Idę. Pa.
No dziękuję, kochanie.